Mariola Platte urodziła się w Gdyni. Studiowała na Uniwersytecie Gdańskim filologię polską. Jest absolwentką kierunku upowszechnianie kultury ze specjalizacją filmoznawstwo. W 1981 roku zamieszkała we wsi Gierzwałd. Swoją pracę zawodową i twórczość związała z regionem Warmii i Mazur. Pasją Marioli Platte jest poezja, która w jej życiu jest niezwykle ważna.
Od pewnego czasu najistotniejsza, a okazuje się, że zawsze była dla mnie bardzo ważna w wielu momentach mojego życia. Wyznaczała kolejne kamienie milowe i bywało, że zmieniała ten los, który wydawałoby się już nie byłby w stanie zmienić się na lepszy.
Mariola Platte jest laureatką kilku konkursów literackich z dziedziny poezji, eseju i reportażu. Poetka wydała już kilka tomików wierszy. Dotyk menu miłości to wybór wierszy o emocjach związanych z uczuciem, jakim autorka darzyła w swoim życiu mężczyzn. Czy miłość jest zatem dobrą inspiracją?
Znakomitą, nawet jeżeli jest tą miłością bolesną, w której zdajemy sobie sprawę, że jeśli sami nie jesteśmy kochani, to być może kiedyś kogoś zraniliśmy tym, że darzył nas miłością, myśmy nie mogli jej oferować, ale zawsze jest inspirująca, niezależnie od jej odcienia i od tego, no, którą z kart dań potrawę zaprawianą uczuciem wybierzemy. Uważam, że poprzez dotyk można bardzo wiele zdziałać, przez dotyk dobry, czuły i że zawsze jest to wstęp do uczuć głębszych, no a w miłości jest po prostu niezbędny. Sądzę, że w wielu tych wierszach odnajdą czytelnicy kawałek swoich czy wspomnień, czy też może zamyśleń, a może wahań i zechcą pójść dalej, że zechcą sprawdzić, czy może być w miłości tak, jak jest w tych wierszach. Ale bywało też, że z opowieści ludzi czerpałam inspirację, że to z ich pięknych opowieści czy smutnych opowieści wypływały niektóre wersy, od czegoż wreszcie wyobraźnia literacka, więc w wielu utworach też poszłam kawałek dalej. Mam nadzieję, że dotknęłam może chociaż kawałka skrzydła aniołów, które krążą nad wszystkimi, którzy kochają.
Co w menu miłości jest daniem głównym, a co deserem?
Ja myślę, że odrobina tajemnicy zaprawia wszystkie te wiersze, a daniem głównym jest to, co sami czytelnicy sobie podadzą na talerzyku, <laughs> na który składa się kartka tej książki.
Biel śniegu, pustej kartki papieru i spokój samotnego serca łączy jedno. Naturalne prawo do przemiany. Zimy dotkniętej promieniem słońca w gorące lato. Pustej stronicy dotkniętej piórem w poemat. Niewinnego serca dotkniętego gorącym słowem poezji miłość. Wołam do Ciebie, kochanie. Anioł mych ust dotyka skrzydłem i jestem szumiącym spełnieniem. A Ty moim płonącym w ten wiersz zasłuchaniem.